Dzień dobry, przy mikrofonie Dominika Dubiel. Witam Państwa w następnym odcinku z naszej serii prasówek z dnia 25 maja 2025 roku autorstwa Koła Nauk Politycznych Homo Politicus, działającym przy Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie. Standardowo zachęcamy do zaobserwowania naszych social mediów. Mogą nas Państwo znaleźć na Facebooku, Instagramie, Spotify i YouTubie. Mogą Państwo również pozostawić pozytywną ocenę bądź komentarz pod tym materiałem. Nie przedłużając, zapraszam do merytorycznej części dzisiejszego odcinka. Wielka powódź w Australii. Nagłe powodzie nawiedziły południowo-wschodnie wybrzeże Australii. Do 22 maja doprowadziły do śmierci dwóch osób i odcięcia tysięcy gospodarstw domowych od świata. Obowiązywało 140 ostrzeżeń powodziowych, a ponad 50 tysięcy osób otrzymało polecenie przygotowania się do ewakuacji zagrożonych terenów. Na przestrzeni 2 dni wystąpiły opady równe miesiącom deszczu, a według prognoz może spaść nawet 200 litrów wody na metr kwadratowy. Premier Nowej Południowej Walii, Chris Minns, przeprosił osoby, które godzinami oczekiwały na pomoc, zapewniając, że akcje ratunkowe zostaną zintensyfikowane. Prognozy Australijskiego Biura Meteorologii wskazują, że opady deszczu powinny zacząć ustępować do końca weekendu. A teraz przekazuję głos Wojtkowi Rudnickiemu, który opowie nam o wynikach wyborów prezydenckich w Rumunii oraz o wynikach przedterminowych wyborów parlamentarnych w Portugalii.
Dziękuję za głos. Gdy u nas odbywała się pierwsza tura wyborów, Rumuni decydowali już w drugiej turze, kto ostatecznie zostanie głową państwa. Reprezentujący środowiska centrowe, bezpartyjny Nicu Cordan zmierzył się z reprezentantem skrajnej prawicy George Simionem. Elektorat buntu, który przed unieważnieniem wyborów w 2024 roku popierał Calina Georgescu, stał po stronie Simiona, co przełożyło się na ponad 40% głosów w pierwszej turze. Kandydat centrum osiągnął wówczas niecałe 21%. Sondaże wskazywały, że wybory będą na żyletki, ale Nicu Cordan otrzymał zadowalające 53,60% głosów, stając się tym samym prezydentem elektem Rumunii. Frekwencja wyborcza w drugiej turze była imponująca, bo wynosiła aż 64,72%. Jest to najwyższy wynik od 1996 roku, a także wynik wyższy o 10 punktów procentowych niż w pierwszej turze, co może świadczyć o zmobilizowaniu elektoratu przeciwko skrajnemu Simionowi. W Portugalii także odbyły się wybory, z tą różnicą, że zostały rozpisane przedterminowo przez prezydenta Marcelo Rebelo de Sousa, po tym jak premier Luis Montenegro przegrał wotum zaufania 11 marca 2025 roku.
Wybory miały miejsce 18 maja, a centroprawicowa Partia Socjaldemokratyczna premiera poprawiła swój wynik o prawie 4 punkty procentowe, zdobywając tym samym 32,7% głosów. Pomimo tego nie zdołała stworzyć samodzielnej większości w parlamencie. Na drugim miejscu plasuje się centrolewicowa Partia Socjalistyczna z wynikiem 23,4%, co oznacza dla niej spadek prawie 5 punktów procentowych względem poprzednich wyborów. Wynik poprawiła natomiast skrajna prawica, wprowadzając do parlamentu tyle samo parlamentarzystów co lewica. Premier Luis Montenegro stanie przed wyzwaniem stworzenia koalicji, co zmusi go do współpracy z lewicą lub skrajną prawicą. Montenegro wykluczył już jednak współpracę z Chegą, natomiast jego partia jest tradycyjnym konkurentem lewicy, co nie ułatwi mu wypracowanie konsensusu z tą partią. Jeżeli sytuacja się nie zmieni, najpewniej Portugalczyków czeka rząd mniejszościowy.
Dziękujemy Wojtkowi, a teraz oddaję głos Julii Nesce, która opowie nam o wynikach pierwszej tury wyborów prezydenckich w Polsce oraz o wizycie prezydenta RPA w Białym Domu.
Wybory prezydenckie 2025 za nami pierwsza tura, która odbyła się w niedzielę 18 maja. Na prowadzeniu Rafał Trzaskowski, czyli kandydat Koalicji Obywatelskiej, zgarnął 31,36% głosów i pewnie wszedł do drugiej tury. Tuż za nim Karol Nawrocki, wspierany przez PiS z wynikiem 29,54%. Trzecie miejsce Sławomir Mentzen z Konfederacji 14,81%. A dalej Grzegorz Braun z wynikiem 6,34%, Szymon Hołownia z wynikiem 4,99%, Adrian Zandberg z wynikiem 4,86% i Magdalena Biejat z wynikiem 4,23%. Niżej uplasowali się już Krzysztof Stanowski z wynikiem 1,24% i Joanna Senyszyn z wynikiem 1,09%. Na końcu stawki czterech kandydatów, którzy nie przekroczyli nawet procenta, byli Marek Jakubek, Artur Bartoszewicz, Maciej Maciak i Marek Woch. Teraz oczy całej Polski zwrócone są na 1 czerwca. To wtedy odbędzie się druga tura, czyli pojedynek Trzaskowski kontra Nawrocki. Według sondażu Opinia 24 46% wyborców planuje głosować na Trzaskowskiego, natomiast 44% na Nawrockiego. No ale 10% jeszcze się zastanawia lub woli nie mówić, czyli klasycznie może się jeszcze wydarzyć wszystko.
Stany Zjednoczone i dyplomatyczny chłodny prysznic. 21 maja w Białym Domu odbyło się spotkanie prezydenta USA Donalda Trumpa z prezydentem Republiki Południowej Afryki Cyrilem Ramaphosą. Spotkanie miało służyć odbudowie relacji, ale szybko przerodziło się w konfrontację. Trump publicznie zarzucił władzom RPA ludobójstwo białych farmerów i pokazał filmy mające to potwierdzać. Problem w tym, że jak zauważyli komentatorzy, część z tych nagrań rzekomo pochodzi nie z RPA, lecz z Demokratycznej Republiki Konga. Ramaphosa zachował spokój i podkreślił, że przemoc w jego kraju dotyka przede wszystkim czarnoskórej większości, a nie białej mniejszości. Warto dodać, że podobne zarzuty wobec władz RPA wcześniej formułował także Elon Musk, który, przypomnijmy, sam pochodzi z tego kraju. Spotkanie to miało być gestem pojednania, zamieniło się w medialny incydent i, jak to często bywa, pozostawiło więcej pytań niż odpowiedzi.
Dziękujemy Julii. To już tyle z naszej strony. Uprzejmie dziękujemy za uwagę i raz jeszcze przypominamy o zaobserwowaniu nas na mediach społecznościowych. Pozostańmy w łączności ze światem. I do usłyszenia. Dziękuję.